Siemanko ludzie, dzisiaj zagram pierwszy raz na moim filmie na YouTube Steal a Brainrot, więc co, zaczynamy.
Ballerina cappuccina.
Stam tutaj jakby co, jak mam Nubini Pizzanini, to kiedyś gram, ale tylko Nubini Pizzanini ogarnę.
Liri li la.
Ale w tym momencie sobie kupuję Liri Lila Lila. On już daje po 3. O, w ogóle jakiegoś spina. I mam od razu 100 tysięcy.
Borbaloni luli loli.
Dobra, więc w tym momencie mogę... Ty mnie tam nie wal, bo ja nie chcę ci coś zrobić.
Avocadini guffo.
Ja tylko sobie biorę tu Avocadini Guffo i Cappuccino Assassino.
Cappuccino assassino.
Dobra. I wezmę sobie boneczkę nawet.
Boneca ambalabu.
Ona też jest spoko. <clears throat> Ty se idź. <clears throat> Dobra, idą wszystkie moje brainrociki do bazy. I mogę sprzedać już tego Nubini, bo on jest gorszym brainrotem. Lili, lila, lila, na razie zostawię.
Tim cheese.
O, Glorbo Fruttodrillo, ale on chyba za dużo kosztuje, co nie? Ile? 200 tysięcy, ja mam tylko 50. O, ale Avocadini Antilopi nie mogę sobie kupić.
Avocadini antilopini. Glorbo fruttodrillo.
On ma kasę na to. Skąd ty masz? Ty co? A, on chce sobie zakręcić kołem. To ja jestem najgorszy na serwerze.
Avocadini antilopini.
Ty co? A ty co? <clears throat> Chcesz mi ukraść? O ty pożałujesz jeszcze. Nara. Zobacz to ile teraz mam kaski.
Glorbo fruttodrillo. Lionel Cactus.
O!
Bandito Bobrito.
No i to jest już lepsze. Ty se idź. Ty spieprzaj.
Bandito Bobrito. Bandito Bobrito.
Moje! Dobra, dobra, ukradnę jej za ten czas. Może ukradnę ci zaraz to. Bo pożałujesz. No i jest, no jest. Dobra, Tripi Tropi do Rebirtha.
Trippi troppi.
Bardzo mocne brainrociki. O, 117 na sekundę. To sobie też wezmę.
Pipi kiwi.
Mój sąsiad na razie nic tam nie robi. Jest to moja szansa. O, idzie, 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 idzie.
Buomborollo.
Idzie mój wróg. Idziesz. Siema.
Pipi kiwi.
Ty co? Pipi kiwi, mówisz?
Pipi kiwi.
Pipi kiwi, pipi kiwi. Pipi kiwi. Nie zabierzecie mi mojego pipi kiwi, pipi. Co jest? Co on mi daje? Weź, ja umiem chodzić. Kościół. Kościół. Co to ma być? Trochę kultury, proszę. O, ta sahur.
Ale to się nie przyda na pewno. O, i baza mi się otwiera. Będą chcieli na pewno. W ogóle deszcz. <clears throat> Czego tyle eventów mamy dzisiaj? O kurde. <clears throat> W ogóle co to? Maszyna noworoczna? Fajerwery? Mocne. Ty co? A ty co? Uuu! Dostałeś bombę atomową w tym momencie. Dobra. Mi będą też fajne odcinki z tej gierki, widzowie. Więc koniecznie zostawcie suba na tym kanale. Bo to mój nowy kanał. O, o. To mi się przyda, Bambini Crostini.
Bambini Crostini.
Crostini dla dzieci. Ja jestem dzieckiem, więc go mogę wziąć. Tu jakieś procenty. O, to mi się przyda. To na pewno, żebym mógł sprintować właśnie do mojej bazy. I nara. Nikt mi nie ukradnie moich brainrotów. Do Rebirtha się przydasz.
Gangster Futera.
Dobra. O, byr, byr, patapim.
Brr brr patapim.
Ty co? A ty co?
Brr brr patapim.
Co się gapisz? Dobra, niech ci będzie, weź tego słabiaka. Dostaję mocną przekopę, co nie? Ona w tą grę nigdy nie grał, a ja już grałem. To moje nowe konto. Dobra, chodź. Ty co? Ty co się gapisz na moją bazę? Że co? Nie, nie, nie pozwolę ci na to. Nie można kraść. Ty co? Ale akcja, mocne.
Perochello lemonchello.
I ponad 400 to daje. O, mój sąsiad nawet. Perfect baby. I C. I C baby. O, właśnie, jeszcze moja baza się otwiera. I myślę, że mogę mój pierwszy projekt robić. Są bazę z epikami. Ciebie też sprzedaję. Ciebie też, nara. Nie będę na razie rebirth robić, mam plan tak.
Trulimero trulicina.
O, pełen
Perochello lemonchello.
Jakby jeszcze był deszcz. Oj, oj, oj. To by już 600 zarabiał. Dobra, wezmę te nubeczki. Ciebie też. Nawet mojego najlepszego brainrota sprzedaję. Dobra. Mam aż 100 tysięcy. I będę mógł wtedy sobie kupić balerinę. Ona się by bardzo przydała. O, <gasps> Blueberrini Octopusini. Oh my gosh. Perfekt. Dosłownie. Tylko że mnie nie będzie na to stać. O kurde.
Cavallo virtuoso.
Ty co? Moją bazę tak okradać? Bez pozwolenia?
Blueberrini octopusini.
Normalnie ty? O kurde, jeszcze ktoś wziął. O! O! Moja nagroda!
Bananita dolfinita.
Za cierpliwość. Druga nagroda.
Avocadini guffo.
Będę mieć dość mocną bazę. Prawie by dostał Cyprsejda. Tutaj daję po 18. O mój pierwszy ukradnięty brainrot.
Avocadini antilopini.
Zakradam się i kradnę. Nie wolno być naiwnym. Nara. I w tym momencie mam brainrota. O, jeszcze Avocadini Gufo idzie. W ogóle to kolejny.
Avocadini guffo.
500 daje ponad. O, perfekt. Jak zawsze oczywiście. No i co? O, wyż. Rage quit. Jej. O, Salamino Penguino. Siema.
Salamino penguino.
Mi się przydasz. Nie, ten daje tylko 125, ale Perun Carlo chętnie sobie zbiorę. Siema. Siema. Potrzebuję cię. O nie, więcej miejsca. W sumie to dobrze, że oni będą mi kraść tu bazę. Nara. Chciałeś...
Salamino penguino.
O kurde, ludek, ludek, ludek. Weź się ogar. Ja już mam całą bazę. Ej! Nie mam oszustwo. Gra mnie właśnie oszukała. Tu co? Tu coś dobrego? Halo, Virtuoso? Nie, słabe. Słabe, nie będę kradł.
Avocadini guffo.
Naprawdę to są dobre, ale nie chcę kraść. Takich cennych skarbów to ja nie chcę kraść. O, tu jest balerinka. Bardzo bym ją chciał, ale jest dobrze na razie. Jak na start to dobre brainroty. Panie Bejkonie. Nara.
Ty co? Co? Potrzebujesz przekopę? O! Kradnie mi ktoś. Kradniesz. Czy ty mi serio chcesz? No nie ukradł mi. Dobra, ale i tak. On był słaby, zaraz zarobię, tylko musi on zarobić. On musi zarobić. Gram. Rivalsy? Rivals. Tak! No i co, byku?
Bambini crostini.
Po co się zaglądasz tam? Tak tego nie zdobędziesz, lubię. Nara. Mam mini crostini, ktoś tam ma. Uuu, moce na nawet. Panie Baconik, tam w ogóle masz jakieś Alessio. Co to za walka?
Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino. Nie stać mnie.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
O kurde.
Rhino Tosterino.
Co to za walka o takiego słabego brainrota. Te serwery dla słabszych osób są serio rage'ujące.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Taka walka? O kurde. Aż taka mocna? Ty co? Ty to w ogóle tego nie dostaniesz. Bo ty nie zasługujesz. O. Pewnie przyjdzie mój kochany sąsiad i mnie spróbuje okraść. O, siema.
Brr brr patapim.
Nice. Brr, brr, patapim. Ja spróbuję poza odcinkiem w ogóle coś. Nie to koniec, narka.